Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj mam na tapecie silnik N pięćdziesiąt trzy z B M W E sześćdziesiąt. Auto przyjechało do nas na demontaż kolektorów wydechowych, na wymianę sprężarki klimatyzacji, na wymianę pokrywy zaworów, na wymianę rozrządu, rozrządu górnego i tak zwanego dolnego, czyli napędu pompy oleju. Zobaczcie sobie, tutaj mam te wszystkie gadżety, to jest z innego auta, to są sondy, sondy Lambda z X pięć, które tam wymieniłem wczoraj w międzyczasie. A tutaj mam całe zestawy, <clears throat> to jest chyba zestaw rozrządu dolny, ten napęd pompy oleju. E, tu jest górny zestaw rozrządu, no i oczywiście sprężarka klimatyzacji, którą już wymieniłem wczoraj. Zobaczcie, zdecydowałem się na demontaż silnika z samochodu, dlatego że tutaj to jest X-Drive. Jak auto przyjechało, po szybkiej weryfikacji okazało się, że jeszcze jest do uszczelnienia miska olejowa. W związku z tym, że tutaj jeszcze kolektory wydechowe były do demontażu, dlatego że pojechały do, do firmy, która zajmuje się układami wydechowymi. Nie wiem, co tam dokładnie będzie robione z nimi, czy będą wymieniane same wkłady katalizatorów, czy, czy co tam z nimi będzie robione, tego nie wiem. Nie dopytywałem się już, dlatego że tutaj z tym silnikiem będę miał dużo rzeczy do zrobienia. Tak jak widać, już sobie założyłem blokadę wałków, żeby mieć ustawiony silnik. Założyłem tam blokadę wału korbowego. Tutaj już sobie zdjąłem napinacz paska wielorowkowego, dlatego że tutaj ten dekielek będę musiał zdjąć, dostać się tam do, do środka. Zobaczcie, tutaj mam zdjętą już pokrywę zaworów.
Ona będzie do wymiany, dlatego że pokrywa zaworów jest, tak jak to w większości silników, jest separatorem oleju. A tutaj coś tu było robione, wymieniane chyba sama membrana. Coś nie do końca to przyniosło efekt, dlatego wymieniamy pokrywę zaworów na nową. Tutaj mam nówkę sztukę nieśmiganą, jeszcze zafoliowaną. Także separatorek oleju będzie nowy przy okazji w tym silniku. Zobaczcie, tutaj mam jeszcze masę, masę innych rzeczy do filtru oleju, jakieś o-ringi, jakieś uszczelki wydechu, uszczelniacze i podporę wału, dlatego że tutaj jeszcze będzie wymieniana podpora wału w tym samochodzie. Dodatkowo miało być jeszcze robiona mechatronika w tym samochodzie, dlatego że to jest silnik, samochód z automatyczną skrzynią biegów, ale tutaj na razie się wstrzymujemy, dlatego że normalnie gdyby, gdyby nie wyszło na to, że muszę uszczelnić miskę oleju, prawdopodobnie nie wyjmowałbym silnika na zewnątrz, spróbowałbym to zrobić na samochodzie, ale w związku z tym, że to jest taka grubsza operacja, musiałem wyjąć silnik. Tutaj doszło to uszczelnienie miski oleju, koszty jakby całej operacji wzrosły dosyć mocno w górę, więc na razie sobie odpuszczamy mechatronikę skrzyni. Poza tym skrzynia póki co pracuje e, tak jak powinna pracować, nic się tam z nią nie dzieje, dlatego e, na razie skrzyni nie ruszamy. Zobaczcie, jak tutaj wygląda rozrząd, przynajmniej ten górny. On widać, że to jest jeszcze fabryka. Yy, nigdy nie był wymieniany, dlatego czas najwyższy na jego wymianę. Nie kojarzę, ile silnik ma przejechane, ile tam jest yy, przebiegu na, na liczniku, ale sądząc po, e, po tym osadzie, który się tu znajduje, no ma pewnie około dwustu tysięcy spokojnie najechane ten, ten y, samochód, ten silnik. Dlatego to są takie jakby standardowe serwisy przy takim przebiegu. Także mam nadzieję, że jak tutaj porozbieram, powymieniam te rzeczy, jak będę miał jeszcze jakieś ciekawostki, to tutaj skręcę przynajmniej jakiś króciutki jeszcze materiał do tego filmiku. Także zapraszam do dalszej części. Rozrządzik już wymieniony, proszę bardzo. Nowe ślizgi, nowy łańcuch.
E, tutaj dolny rozrząd razem z zębatkami, z tym wszystkim. No już miseczka jest założona, umyta, nowa uszczelka. E, tak żeby tutaj wycieków żadnych nie było. Przy okazji po drodze jeszcze wymieniłem też uszczelkę, uszczelki, obydwie y, podstawy filtra oleju. Proszę bardzo. One co prawda jeszcze są gumowe, nie zrobiły się plastikowe, ale były bardzo wypłaszczone i tam już ten olej też się e, gdzieś tam pocił na tych połączeniach, także to już będzie z głowy. A tutaj mam obydwa rozrządy. Tutaj Febi, jak widać, sprawdza się idealnie do tych silników. Proszę bardzo, dolny rozrządzik. Co prawda nic tu się jeszcze nie, nie połamało, nie popękało, ale widać, że te, te plastiki, te ślizgi są już mocno wytarte. Tak samo tutaj z tym górnym rozrządem łańcuchy też już są wyciągnięte. Te ślizgi są już mocno po, powycierane, pozużywane. Zobaczcie, tutaj w zestawie są jeszcze też śruby, sworznie i tak dalej, i tak dalej. Także rozrządzik tutaj będzie już na, na następne, myślę, dwieście tysięcy kilometrów. Yy, oczywiście, zobaczcie, mam tutaj cały zestaw yy, uszczelniaczy, uszczelek, do, dlatego że to jest X-Drive i tutaj yy, no, grzechem byłoby nie wymienić uszczelniaczy Zimmeringów na e, tutaj, gdzie półosie wchodzą w dyfer. Tam są Zimmeringi i O-ringi. Także to przy okazji będzie powymieniane, uszczelnione, już tak, żeby też było na kolejne tam ileś tysięcy kilometrów. I zobaczcie, tutaj mam jeszcze poduszki silnika, które występują tylko z oryginału do tego samochodu i kosztują, już nie pamiętam, siedemset, osiemset złotych sztuka. Także no niestety tanio tutaj nie jest, ale jak to się mówi, B M W do czegoś zobowiązuje. Także e, a tutaj jeszcze będę miał przy okazji jakieś wahacze do wymiany, bo okazało się, że wahacze poprzednie, po, poprzeczne przedniego zawieszenia e, mają już wybite tuleje, które są niewymienne, z, dlatego trzeba cały wahacz wymienić. E, no i co? Myślę, że tutaj mogę na tym etapie zakończyć ten filmik. E, oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, o dawaniu lajków i udzielaniu się w komentarzach. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym odcineczku. Pa!